Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard i witam na kolejnym odcineczku znowu z przeglądu e, rynku. Ostatni odcinek chyba z przeglądu był jakoś tydzień temu, więc czas zrobić e, kolejny. Dzisiaj, co będziemy dzisiaj sobie sprawdzać? Przede wszystkim Paryż sobie ogl- pooglądamy, pogadamy o Paryżu. E, klasycznie w skrzynkach zerkniemy, tylko przejedziemy na szybkości, bo w skrzynkach raczej się nic ciekawego nie dzieje, bo dosyć często omawiamy e, Antwerp i Sztokholmik. No i może jeszcze jakiś turniej sobie zerkniemy, jak będzie coś ciekawego przy okazji lub jakieś naklejki. E, A jest taka jedna fajna, chcę wam o niej po, po, powiedzieć, pokazać bardziej, jak fajnie cena ostatnio wzrasta. Troszkę na niej sobie lekko zarabiam, póki co w sumie zarabiam. Jeszcze jej nie sprzedaję, ale e, rośnie w cenie, więc można powiedzieć, że lekko już na niej zarabiam. E, no i co? E, szybki sponsorek odcineczka, jakim jest wiadomo strona SkinsMonkey, strona do wymiany swoich skinów. I jeżeli chcecie wymienić swoje skiny, to link do stronki oczywiście, że jest w opisie. Strona z kodem ELzard daje Wam darmowe pięć dolarków przy wymianie. Tutaj macie ten bonusik, jak on wygląda tak naprawdę, jak on się prezentuje. I do tego przy wpłacie na stronkę dostajecie trzydzieści pięć procent do doładowania. Czyli jeżeli doładujecie sobie na przykład sto dolarów, dostajecie trzydzieści pięć dolców tak naprawdę za darmo, więc bardzo spoko opcja. I do tego, jak było mało, strona nie wlicza ceny naklejek, przez co wyjmiecie naprawdę, oj, zlagowało stronkę. Przez to naprawdę wyjmiecie ze stronki e, ładne crafty i te crafty są coś tam warte, więc E, często to naprawdę nawet sporo bym powiedział warte, nie coś. E, no bo tu widzimy, jest jakiś Holo Antwerp, który jest dosyć drogi. E, nie znam tej naklejki, co za naklejeczka jest. E, Okej, nie kojarzę tej naklejki. E, ale często są crafty, które są sporo warte e, i które można sprzedać za naprawdę duże pieniądze e, i które po prostu, na których można zarobić. Albo mieć po prostu do grania, jeżeli ktoś chce sobie pograć e, jakimś krafcikiem czerwonym, tutaj jest na przykład taki, e, no whatever, co kto woli, e, jak coś link macie w opisie. A i właśnie, jeszcze a propos strony, przypominam o konkursiku na Kałacha, bo bym zapomniał. Jeszcze macie czas, kilka dni, mm, żeby wygrać Kałacha Ratroda. E, like, comment, e, jakiś jeden trade na stronie z moim kodem lub z mojego linku. E, jeszcze są trzy dni chyba na czas, więc w sumie tyle i subik. E, możemy przejść do filmu. Zaczniemy sobie od Paryża, od ciekawszej w sumie, znaczy, znaczy czy ciekawszej. Jeżeli chodzi o zdarzenia, średnio ciekawej, bo jeżeli to możemy szybko zerkniemy sobie na kapsułki, to dzieje się tyle, co w sumie nic, bo raczej wszystko stoi i czeka na jakieś ruchy większe, e, jakie się wydarzą, prawda, od Valve. Tu widzimy jakąś teraz lekką odbitkę, w sumie z dwudziestu pięciu do dwudziestu, ilu tutaj mamy, dwudziestu ośmiu czy dwudziestu siedmiu, dwudziestu ośmiu, e, z dwudziestu pięciu jakiś tutaj skok zaczyna być cenowy, dwadzieścia dziewięć jest. Chyba ktoś po prostu wykupił trochę więcej legend, ale raczej nie ma tutaj nic mocnego, jak przed chwilą przeglądałem i nic takiego się nie dzieje, raczej wszystko wygląda tak, jak wyglądać powinno, chociaż tu się wszystko ustawia jakby do jakiejś lekkiej odbitki.
Ciekawa rzecz, to się, znaczy ciekawa. Na glitterach są fajne wzrosty, co jest bardzo dla mnie cieszy. I coś tam nie coś kosztuje. Jak wiecie, Apexy teraz yy, chodzą sobie naklejeczki dwa pięćdziesiąt, czyli w sumie bardzo fajne pieniążki, jeżeli chodzi o czas, w którym urosły. Naprawdę nie spodziewałem się, że tak fajnie wywalą, ale podoba mi się to. Yy, nie marudzę, nie narzekam. Fajnie by do trzech złotych nadobiły, a szansa jest na to duża, jak wiecie. Ten autografik, ja go trochę mam w ilości, sobie go poskupowałem. Teraz ładnie z cenami dosyć do góry dowala. To mi się też podoba, że coś tam go powoli wyrzuca, bo ja go to, co chwilę, co jakiś czas dokupuję. Również dokupuję sobie właśnie mm, Apexy, które aktualnie są drogie, więc czekam na spadek, jakby był jakiś cen. Jeżeli nie będzie, no to wiadomo, raczej skupię się teraz na jakiś czas, po prostu e, wstrzymam, jeżeli to nie będzie leciało w dół. A z naklejek tutaj więcej już nie będę opowiadał, bo takich zwykłych to mało już kupuję, jak już jakieś po naprawdę małych ilościach. Więc raczej to nie jest e, jakiś mocny temat do pogadania. Szybko zajrzymy jeszcze na skrzynki, bo też jak wiecie, mm, często lubicie sobie przejrzeć skrzynki i często pytać o skrzynki, więc zerkniemy. Złoty sześćdziesiąt jeden skrzynia ukoszenia. Jak widzimy, jakieś, można powiedzieć, że lekkie są odbitki, ale to są takie odbitki, co pewnie Day Nighty bardziej niż odbitki. E, te ceny się wahają bardziej w tych samych cały czas. Chociaż tu widzę nowy rekord. Skrzynia ukończenia węża, proszę Państwa, złoty pięćdziesiąt najniższa cena. To ja jej nie widziałem. Wydawało mi się, że tu złoty pięćdziesiąt trzy było, ale jest złoty pięćdziesiąt. No jest to niska cena. Ciekawe, czy by zeszło do złoty czterdzieści, T dziewięć, osiem. E, takie limity już naprawdę w dosyć niskich cenach na skrzynki. E, I według mnie, jeżeli ktoś chce inwestować, to są dobre momenty na inwestycje w skrzynię ukończenia węża. Jeżeli ktoś się na nim oczywiście e, czai. No to tak to wyglądają skrzynki. No nic tutaj zbytnio takiego się nie dzieje, więc e, tylko pokażę trzy piętnaście do troszeczkę, troszkę odbitki. Chociaż wiecie, ta cena dosięgała pod trzy, tak naprawdę osiemdziesiąt siedemdziesiąt, więc ta cena to jest troszkę tyle co nic. Klacz trzy zero sześć, też dosyć niska cena, e, więc ten teraz klasyfikują się dosyć e, nisko. Przechodząc dalej, Antwerp kapsuły. Możemy też tutaj zerknąć, jak to się prezentuje. Powiem wam tak, że ja tak Antwerp nie śledzę teraz. Mm, nie patrzę jakby co chwilę na ceny kapsuł. Ja bo sam wrzucony w kapsuły z Antwerpu akurat dosyć tam trochę pieniążka jest w tych kapsułach, z pewnie tysiąc coś złotych. E, patrząc na ilościowo przez czas, jaki miałem Antwerp, to gdybym trzymał więcej Antwerpów, miałbym teraz pewnie z sześć tysięcy złotych. Teraz jest ten tysiąc coś, bo trochę się tego wyprzedało też w dobrych cenach to też raz sprzedawałem, troszeczkę wtedy się wyprzedało, więc no troszeczkę też tego czasu było na zbicie tych kapsuł, więc dlatego teraz taka suma tylko się może w nich znajdywać. Lecz e, ceny fajnie wyglądają, mm, mam nadzieję, że się poprawią w niedługim czasie, będą wyższe, no bo jak wiecie, ja według mnie Antwerp e, będzie droższy, kwestia czasu, kiedy on będzie jeszcze droższy. Te wzrosty jakieś są, no są od kilku dni, jak widzicie, lekkie.
Mm, tak naprawdę od trzydziestego pierwszego ta cena trochę ruszyła do góry. Mamy to aktualnie po trzy siedemdziesiąt cztery, więc aktualnie nie jest e, warto w niego e, zbytnio inwestować. E, I z tego, co wam powiem, no jeszcze niesatysfakcjonująca cena. Wzrosty widzimy, są jakieś wzrosty na kapsułach. Fajnie, cieszy mnie to, lecz wiecie, ja jeszcze nie czuję satysfakcji po takich cenach na Antwerpie. Gdyż no ja mówię, ja oczekuję od tego turnieju jeszcze więcej i ja wiem, że on jeszcze ma e, szansę urosnąć. E, wydaje mi się, że to będzie bardziej jakiś okres styczeń, luty, marzec, wtedy będzie Antwerp droższy, lecz e, mam nadzieję, że teraz też może się go trochę e, wybić i może trochę więcej e, kosztować. Bardzo bym oczywiście e, chciał, żeby tak się e, stało. Stockholm, mm, sobie nie będziemy patrzeć na kapsuły, bo kapsuły ze Sztokholmu mnie nudzą troszkę, nie będę oszukiwać. Że trochę e, tak, takie zachowanie kapsuł Sztokholmu jest dosyć nudne. E, bardziej już mnie interesują naklejki, jeżeli mówimy o Sztokholmie, ale to jak widzimy na ten Entropic możemy sobie przejść, na którym właśnie mieliśmy takie lekkie wzrosty z tych spadków, jakie mieliśmy, więc jakaś lekka odbitka, jeżeli ktoś to interesuje i ktoś e, lubi tą naklejeczkę Entropic. E, Virtusi Pro siedemdziesiąt cztery czterdzieści cztery, też, no to można nazwać lekką odbitką, ale to wiecie, to nie są jakieś e, wysokie odbitki, więc na, kap-, na naklejkach jakieś tam odbitki zaistniały. W ogóle tych spiritów mam z pięć naklejek, z sześć, ja myślałem, że mam mniej już ich, ale jeszcze ich jest z pięć sześć, nie wiedziałem, że aż tyle ich mam w magazynie, a tu się tyle odnalazło. I cena jest taka, powiem tak, jeżeli patrząc, kiedy ja to inwestowałem, kurczę, nawet nie pamiętam, ale max dwadzieścia złotych, powiem tak, kupowałem to, to cena, jeżeli patrzymy po dwadzieścia złotych, no spoko, nie? Coś tam zawsze zarobku, lecz nie jest to jakiś jeszcze super zarobek. Po czym pięć, pięć naklejek jest pięćdziesiąt parę złotych, pięćdziesiąt złotych, więc no nie jest to duży zarobek przy wkładzie tam sto pięćdziesiąt złotych, e, czy tam stówy, chyba stówy bardziej, e, w te naklejki. No nie jest to jakoś jeszcze coś dużego po takim czasie, jakim to u mnie e, leży. R M R-ki, kapsułki jeszcze sobie zajrzyjmy, bo też tutaj o, widzę, że po prostu muszę pisać R M R, bo R M R kapsul często chyba to nie wykrywa tego na rynku Steam. R M R-ki. Złoty siedemdziesiąt siedem kandydaci. Widzimy tutaj ta cena się teraz utrzymuje na tym trochę wyższym pułapie. Troszkę odbiła też ze względu na te właśnie e, naklejki, które sobie też odbiły w hologramie, jak wiecie lub nie wiecie. Może od razu wam je pokażę. Mm, R M R, w sumie czemu ja tutaj to usunąłem? R M R holo. Jak ta cena teraz wygląda na R M R-kach naszych kochanych? North, North R M R dwa trzydzieści i jak widzimy, ta cena się teraz trzyma na takich cenach, no można powiedzieć, że zlecił, nawet w sumie nie, nie można tego nazwać spadkiem jakimś zbytnio, bo no to nawet nie jest spadkiem, po prostu taka cena. E, mamy taką cenę aktualnie na e, holo, czyli te ceny się dosyć mm, trzymają tutaj, jakie, jakie tak naprawdę się wybiły i teraz stoją w tej cenie jakowo. E, tutaj również tak lekko to podrosło i stoi. No, no w większości naklejkach tak jest aktualnie, jeżeli chodzi o R M R-ki. I tak ta klasyfikacja się tutaj wygląda. O, chociaż Astralis tutaj bardziej sobie spadło lekko i to nawet nie lekko, to spadło mocno Astralis. Co się stało? Czemu Astralis tak poleciało? Ja czegoś nie wiem. Mieliśmy ten wzrost, wzrosty w sumie i ona dalej rosła. Czy jeszcze na jakiejś innej naklejce jest taki zabieg się pojawił? Na Furii chyba nie. Czy też lekko spadło? Nie, no to też tak trzyma tą cenę, bym powiedział. Może to są jakieś lekkie spadki groszowe, ale inaczej nie nazwam tego dużymi spadkami. A na Astralis mamy tutaj widocznie większy spadek. Ale też widziałem, że ktoś tam e, dziękował w komentarzach, to pozdrawiam również, e, bo udało mu się sprzedać po tych lepszych cenach R M R-ki. Gratulacje. Pamiętajcie, zawsze jak jest taki wysoki pik cenowy, typu właśnie, mm, często potem się pojawiają te spadki, typu właśnie, tutaj może tak średnio to widać, na czym to było tak widać, e, na Furii chyba, no na Astralisie uznajmy. Chociaż Astralis też to ma inaczej cenowo, znaczy inaczej z czasem. Mm, Polećmy na tutaj na ten North nasze. Właśnie jak mieliśmy te wzrosty typu właśnie ceny są niskie i nagle pikują. Często te piki to są jedne z wyższych cen lub właśnie najwyższe i potem te ceny lekko spadają. I tak się dzieje w wielu procentach, nie zawsze, ale często, więc nawet jak nie wiecie, nie macie pomysłu, jak sprzedawać, powiem tak, albo ryzykujcie po sprzedaży takie między tymi cenami, e, albo sprzedawajcie w piku. E, a ryzykowanie między cenami to o to mi chodzi, że jak ryzykujecie i myślicie, że jeszcze wyżej poleci, chcecie podryzykować, to już wiecie, że spada, to e, cena w środku często jest tam prawidłową. E, to było tyle w tym filmie chyba. Nie ma nic więcej do dodania. Chyba. Może coś zapomniałem, więc się powiedzieć, ale jeżeli zapomniałem, to trudno najwyżej dopowiem w innym odcinku. No i to było tyle w tym filmie. Trzymajcie się, widzowie. Cześć, cześć.